Z naszych badań wynika, że 76% osób skarży się na brak zainteresowania, pośpiech oraz niekompetencje lekarzy prowadzące do niepotrzebnej utraty zdrowia, czasu i pieniędzy. Dlatego stworzyliśmy system, który rewolucjonizuje opiekę medyczną. Zapomnij o przeciętnych wizytach. Oto miejsce, gdzie lekarze są naprawdę zaangażowani, a ty możesz czuć się bezpiecznie na każdym etapie leczenia. Poznaj ASRL, nasz autorski system rekrutacji lekarzy. W Progress Clinic starannie dobieramy specjalistów, dając możliwość opieki nad pacjentami wyłącznie tym, którzy wyróżniają się najwyższymi kwalifikacjami i empatią. Co to oznacza? Nasz zespół lekarzy to prawdziwi mistrzowie w swoich dziedzinach, z ogromnym doświadczeniem, stale doskonalący swoje umiejętności. Cierpliwi, uprzejmi, zawsze gotowi wsłuchać się w Twoje potrzeby. A co Ty zyskujesz? Każdy krok Twojego leczenia jest dokładnie zaplanowany. Masz komfort psychiczny i więcej czasu dla siebie i najbliższych. Oraz pewność, że nie stracisz ani zdrowia, ani pieniędzy na niepotrzebne, nieskuteczne leczenie. Dołącz do grona tych, którzy wiedzą, czym jest prawdziwa opieka medyczna. Zaufaj naszym specjalistom. Twoje zdrowie to nasza misja. Progress Clinic.